Siema, to znowu ja, a dzisiaj zrobimy sobie crash test słuchawek. Tak, tych słuchawek, ponieważ wbiliście 6 lajków i 8 komentarzy. A dzisiaj do dyspozycji mamy ten oto gwóźdź, długi, bardzo gwóźdź, młoteczek, młoteczek Motunio, ale to już go wszyscy znają. I no, nożyczki. Będziemy sobie kabelki obcinać. Jakie stare te nożyczki, nawet nie wiem, czy one są ostre. Dobra. Zaczniemy może od nożyczek. Już przenieśliśmy się tutaj. Tutaj będziemy te kabelki obcinać. Może najpierw obetniemy wejścia jack. Hyc. Hyc. I teraz wejście USB. I... O nie. Hyc. Tak to teraz wygląda. Obetniemy jeszcze. Zrobimy bezprzewodowe słuchawki. Patrzcie na to, nie? Patrzcie. A. Myk. Patrzcie, jakie stylowe bezprzewodowe słuchawki. Teraz przejdźmy dalej. Te kable już nam nie są potrzebne. Teraz bierzemy gwoździa. Gdzie go wbijamy? O, patrzcie, nic nie zrobiłem. Nic nie zrobiłem, a te słuchawki już się rozlatują. <laughs> To, że wbijemy już tam, gdzie są rozwalone. O, tu widać pełno ich podzespołów. No. Wbijemy tę część, która działa.
A. Albo tak. O. Tak będzie lepiej. Użyjemy do tego młotka. Okej. Zrobiła się dziura. Tego nie widać, bo jest tu siatka. Ale zrobiła się dziura. Gwóźdź się wbił. Wyłamiemy sobie tą słuchawkę, która jest już zepsuta. Jakie rozciągliwe, patrzcie. Jakby ktoś nie wiedział, to są słuchawki z Biedronki. Ach, mocne są, kurde. Dobra, będzie tak. Nie chcę mi się tego dalej łamać. Chodzimy do gwoździa, ciąg dalszy. Jak można zaobserwować, słuchawki zostały przebite. No. Gwóźdź się nieźle trzyma. O kurde. Mogę go wyjąć ręką. O shit. Moment. Nie, tutaj się plącze mi. Kurde. Dobra. Nasz gwóźdź został wyjęty. W sumie nie widać tu nic poza tym pęknięciem. Nie mogę nawet tego rozłamać. Mocne są te słuchawki, muszę powiedzieć. Sięgnę. O, patrzcie, co tu mam. Od tego. Wyjmiemy teraz to. Ładnie. Przebiłem te całe podzespoły tym gwoździem, co tutaj były.
W sumie oprócz tych kilka podzespołów, co tu są, to plastik po prostu. Nic innego tutaj nie ma. Trochę tego tutaj jest. Nie wiem, jak się dokładnie nazywa, ale tylko tak naprawdę to jest w tych słuchawkach, a reszta to tylko plastik chiński. A na koniec jest jeszcze rzecz specjalna. Nie tylko młotek, ale jeszcze coś innego, więc czekajcie do końca. Dobra, zaczynamy młotkiem teraz. Wystarczył jeden cios, żeby się urwała słuchawka. Trzyma się tylko i na kablach. Ale myślę, że nie będziemy przedłużali i przejdziemy do ostatniej rzeczy. Poznajecie tą rzecz? Tak dokładnie. Ty dzisiaj zdechniesz. Zacznijmy od czegoś małego. Coś słyszałem? Nie wiem co. Kurde. Trochę się boję, że będę miał przypał przez tą zapalniczkę, ale czego się nie robi dla widzów. Kurde. Poszło? Paliło się, ale nie zapaliła się słuchawka. Jest gorąco w tym miejscu. Wiecie co, to chyba nie ma sensu. Rozwalmy to młotkiem. Jestem z powrotem. Jeps. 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 Ach. Nic się nie dzieje, kurde. Znaczy trochę się połamało, ale tutaj się trochę połamało. To, co tutaj jest. Ale to praktycznie nic. Musimy to rozwalić. Kurde, nie mogę trafić. Nie. Oh shit. Co tu się stanęło? Patrzcie na to. Tam i tam dalej. Tam. <laughs> Kurde. Ale tu jest bałagan. Będzie jeszcze więcej sprzątania niż z telefonem.
Omówmy całe te słuchawki. Słuchawki są naprawdę wytrzymałe. Nie spodziewałem się, że w ogóle ten plastik wytrzyma chociaż jedno moje uderzenie młotkiem, a tu jednak. Postaram się jeszcze to złamać. Bo to są słuchawki z Biedronki. Chociaż spadły mi kilka razy i się zepsuły, nie? Nie mogę tego złamać. Tu co to jest? Tu jest chyba głośniczek, o ile się nie mylę. Chyba tak. Co to jest za naklejka? O, tu mamy jeszcze ten. To jest to, tylko że to tutaj zostało, więc wyjmiemy to. Ale młot. Wow! Coś poleciało. Aha, połamało się. W sumie można by było się tego spodziewać. Po jednym walnięciu młotkiem. To jest taka folia tu jest. No. Dobra. Widzimy się za moment, jak już będę sprzątał. To jest Marian. Kto pamięta Mariana z wczorajszego crash testu, daje łapkę w górę. Słuchawka. Niestety już bez głośników. Obudowa i mikrofon. Ej, no właśnie. Mikrofonu nie rozebraliśmy. To może być ciekawe. Nie? Kurde. Rozbierzemy mikrofon. Tylko urwę to. Dobra. Rozbierzemy mikrofon. Znowu kamera tutaj. Okej. I co? Walimy mikrofon prosto. Walimy. Nie wiem, czy nie trafiłem, czy on jest taki wytrzymały. Teraz trafiłem na pewno. Możecie zaobserwować, że mikrofon się zgniótł. Tak. Zobaczmy jego podzespoły. Tu jest kawałek obudowy.
Wyciągnęliśmy mikrofon. Takie małe gówienko. Kabelek. I w sumie w tym mikrofonie było tylko to. Leci do śmieci. To też kolejna słuchawka. Głośniczek. Mikrofon. Dobra, widzimy się, jak już posprzątam. Okej, już jestem, posprzątałem. Marian się najadł. Idziemy odnieść kosz. Tu będzie odpoczywał nasz kosz. Będzie czekał do następnego crash testu. Idziemy. I tym akcentem byśmy zakończyli nasz odcinek. A wystąpili w nim młoteczek Mletunio, nożyczki, stare jak świat i bardzo wielki gwóźdź. No. To ja się z wami żegnam. Nelo.
And his name is John C.